O hej, Żaneta, sama jesteś?
Hej Jola, sama, a co?
Nie no, myślałam, że tu nikt nie przychodzi.
Bo to prawda.
Pewnie przez ten smród.
Przez Agatę i Sandrę wszystkich stąd wykurzyły.
No właśnie o tym mówię, wyczuwam ich mgiełki.
A ty co tu robisz, Jola?
Żaneta, bo mam problem.
Słuchaj, ja wiem, że ostatnio na doradztwie popłynęłam i powiedziałam, że zostanę psychologiem.
Bardziej chodziło mi o to, że jesteś moją przyjaciółką.
A, no chyba tak.
Słuchaj, bo ja muszę zrobić test.
Kurde, z takimi rzeczami to chyba do Sandry.
Serio?
No, dziewczyna ma doświadczenie.
Mówisz? Nie wiedziałam.
No, co chwilę robi jakieś testy z Bravo.
Ale mi nie o test z Bravo chodzi.
Wierności też, biedny Adi.
Żaneta, mi chodzi o test ciążowy.
Jaki?
Takiego pewnie Sandra nie robiła.
Żadna z nas nie robiła.
Czyli jestem pierwsza i co teraz?
No przede wszystkim nie chwal się Sandrze, bo się obrazi. Wiesz, że ona lubi być we wszystkim pierwsza.
Ale co ja mam robić, Żaneta?
A, ty zrobisz test, a ja potrzymam ci drzwi.